Trzeba dbać o to, żeby oferta tutaj na miejscu była dla nich na tyle atrakcyjna, żeby ktoś inny ich nie skusił.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Anna Lella, prezes Warmińsko-Mazurskiej Izby Lekarskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani prezes, ważne wydarzenie za wami. Powitaliście, przywitaliście uroczyście nowych lekarzy, stażystów, którzy dołączają do grona samorządu lekarskiego z Warmii i Mazur. Dlaczego ci młodzi ludzie wybierają właśnie stolicę Warmii, czy w ogóle Warmię i Mazury jako to miejsce, z którym chcą swoją zawodową przyszłość wiązać?
Dobre pytanie. No, tak do końca nie wiemy. Mam nadzieję, że po prostu kochają nasz region. Warmia, Mazury są piękne i jest to na pewno doskonałe miejsce, żeby tutaj żyć i spędzić resztę swojego życia dorosłego, zawodowego. No na pewno wiele lub większość osób, które przyjmujemy, są z tych terenów. Tu mają domy rodzinne i tutaj jakby te więzi emocjonalne też oczywiście przyciągają. W tym roku spośród przyjętych blisko 100 osób, faktycznie nawet większość, jeśli nie jest z naszych terenów, to studiowała na Collegium Medicum naszego Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Czyli to, o czym marzyliśmy, że nasz uniwersytet po otworzeniu Wydziału Lekarskiego zasili nasze kadry medyczne, lekarskie, spełnia się. Także jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Powiedzmy naszym widzom, naszym słuchaczom, czy lekarz stażysta już właśnie na tym etapie bycia lekarzem stażystą to już jest osoba, która doskonale wie, co będzie robić, jeśli chodzi o swoją specjalizację. To są osoby, które już w konkretnych przestrzeniach, w konkretnych szpitalach, klinikach, na konkretnych oddziałach działają, czy to są osoby, które trochę jeszcze poszukują?
Na pewno jeszcze poszukują. Są osoby, które idąc na medycynę już wiedzą, mają wybraną swoją specjalizację marzeń, takie osoby też. Jakaś część studentów uczestniczy poza studiami w dodatkowych kołach naukowych, kołach zainteresowań i to już jakby troszeczkę definiuje ich przyszłą karierę zawodową, ale wiele osób właśnie w trakcie stażu dopiero podejmie tą decyzję, jaką dalej chcą specjalizację wybrać.
Właśnie, to skoro trochę o kuszeniu mowa, to odwróćmy perspektywę i teraz spoglądając z pozycji samorządu lekarskiego, czy być może już bezpośrednio włodarzy konkretnych placówek, konkretnych szpitali, to jakich specjalistów chcielibyśmy z tych stażystów zrobić? Biorę to w cudzysłów, ale jakich specjalistów brakuje w tej chwili najbardziej?
<laughs> W zasadzie wszystkich. Mamy bardzo wiele specjalizacji. Jest ponad 100 specjalizacji lekarskich, tych głównych i szczegółowych, 7 specjalizacji stomatologicznych i w zasadzie w każdej dziedzinie no nie ma tak, żeby było za dużo. A jeżeli nawet w danej dziedzinie nie cierpimy przesadnie na brak lekarzy i specjalistów, to jeżeli popatrzymy na demografię, to jednak na naszym rynku, jak i w całej Polsce, Bardzo wielu lekarzy, praktycznie 1/3, to są albo pracujący emeryci, albo osoby, które w zasadzie już są o krok przed emeryturą. Gdyby oni odeszli z tego szeroko pojętego rynku pracy, to faktycznie byłaby dziura, więc w każdej dziedzinie potrzeba nam specjalistów.
We dwójkę, mimo szczerych chęci, prawdopodobnie nie znajdziemy teraz rozwiązania tego problemu braków kadrowych, o których myślę, że mówi się od dłuższego czasu. To nie jest problem Anno Domini 2024, ale spróbujmy zdiagnozować nomen omen, czego tutaj brakuje. Właśnie tej ciągłości na linii koniec wykształcenia, początek pracy. Być może te studia no, są zbyt ubogie w program. Co może być przyczyną tego, że tych lekarzy mamy no, nadal, jak słyszymy, za mało po prostu?
Znaczy studia na pewno nie są ubogie i polscy lekarze, absolwenci, no to też jest kolejny jakby temat ewentualnego odpływu kadry, ponieważ polscy lekarze śmiało, doskonale mogą sobie znaleźć pracę za granicą. W Unii mamy już jednak jubileusz naszego przynależenia do tej struktury europejskiej. Mamy dyrektywę o automatycznym uznawaniu kwalifikacji. Młodzi lekarze płynnie znają języki i nie ma problemu, jeżeli chcą podjąć pracę w innym kraju i są bardzo mile widziani, więc to też jest jakieś potencjalne źródło odpływu lekarzy, więc no, trzeba dbać o to, żeby oferta tutaj na miejscu była dla nich na tyle atrakcyjna, żeby ktoś inny ich nie skusił. Mówię w sensie i kraju, i naszego regionu. Zarobki lekarzy, no można powiedzieć, że są mniej czy bardziej porównywalne, ale lekarze patrzą też na inne rzeczy, na atrakcyjność danego miejsca pracy, warunki pracy, atmosferę, nowoczesność szpitalu, a nie jego struktura zabytkowa. No tutaj też kibicujemy i czekamy, żeby w końcu powstał ten taki prawdziwy, porządny szpital uniwersytecki, kliniczny. Mam nadzieję, że dojdzie do porozumienia i tutaj jakaś konsolidacja w tym kierunku nastąpi. To też na pewno byłby dodatkowy przyczynek i dla pacjentów, no i dla lekarzy jakieś atrakcyjne miejsce pracy.
A jest trochę tak, pani prezes, że no bo mamy taki system w Polsce i on pewnie długo się nie zmieni, że dwutorowo działa prywatny system ochrony zdrowia i ten publiczny, na który wszyscy się zrzucamy, mówiąc w cudzysłowie. Trochę jest tak, że ten sektor prywatny podbiera, biorę tu w cudzysłów, specjalistów, kusi ich, no właśnie, chociażby być może bardziej atrakcyjnymi warunkami finansowymi. Myślę, że każdy z Państwa, kto był prywatnie u lekarza, wie, ile za taką wizytę płaci. Jeżeli przemnożymy to sobie <laughs> przez liczbę pacjentów, wiadomo, że to nie wszystko ląduje w kieszeni danego specjalisty, ale no to są atrakcyjniejsze pieniądze, trochę mniejszy jakby nakład pracy, no bo jesteśmy w stanie, taki lekarz jest w stanie sobie zaplanować daną liczbę pacjentów na dany dzień i koniec, a wiemy, jak to jest w kolejkach, jeśli chodzi o NFZ.
Nie, to nie funkcjonuje w żadnej jakiejś takiej formie podbierania specjalistów. To jest uzupełnienie. Jeżeli rynek publiczny no jednak jest limitowany, są ograniczenia, mamy koniec roku, tak? Niepłacone są nadlimity. No co to znaczy nadlimity? No nie można zaplanować sobie choroby. Choroba przychodzi i trzeba wtedy pomóc pacjentowi. Jakby ta limitacja środków publicznych i brak innych dodatkowych ubezpieczeń, bo tego przecież u nas też brakuje, a i w innych krajach funkcjonuje doskonale, stanowi o tym, że równolegle istnieje rynek prywatny i to nie jest konkurencja, tylko uzupełnienie. Dla pacjentów to też jest furtka korzystania z takich usług dodatkowych, jeżeli gdzieś są długie kolejki. Gdyby rynek publiczny był tak wysycony, że byłaby miejsce pracy dla wszystkich lekarzy i nie tylko lekarzy, innych osób związanych z medycyną, no to równie dobrze mógłby funkcjonować samodzielnie, a skoro tutaj są ograniczenia, no to siłą rzeczy powstają inne rzeczy obok.
Trudno sformułować jakąś pozytywną, optymistyczną tezę na koniec tej naszej rozmowy, ale przyszło mi do głowy coś takiego, że być może rządzący na którymś etapie zdadzą sobie sprawę, że oni też wkrótce albo już będą po prostu pacjentami. Być może to trochę zmieni optykę i spowoduje, że więcej rąk do pracy rzuci się nad uzdrawianiem znowu, nomen omen, naszej ochrony zdrowia. Nasza audycja do obejrzenia na www.kopernik.tv. Państwa i moim gościem była Anna Lella, prezes Warmińsko-Mazurskiej Izby Lekarskiej. Piękne dzięki za tę rozmowę.
Dziękuję również.